Proszę Państwa, lada moment rozpocznie się dzisiejsze spotkanie. Tak bardzo wyczekiwane przez kibiców. Nie ma to jak w końcu rozsiąść się przed telewizorem lub zająć miejsce na trybunie. Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. Przyjemność komentowania tego meczu będą mieli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
Ciekaw jestem, co zaprezentują dzisiaj zawodnicy obu drużyn. Kibice są głodni dobrej gry, więc piłkarze nie mogą ich zawieść. Oby nie zabrakło tutaj zaangażowania.
Bardzo dobra interwencja. Prowadzi piłkę, coś próbuje wykombinować. No, chyba trafi! Panu Bogu w okno, ale za to z jaką mocą? Zupełnie niepotrzebnie.
Liebe Fans, wussten Sie schon, dass Sie über unseren nächsten Merchandising-Artikel abstimmen können?
Jesus Imaz.
Entscheiden Sie jetzt mit.
Aut dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji.
Alle Infos im Internet. Danke.
Trudno wyobrazić sobie skuteczniejszą interwencję. Nie udało się utrzymać przy piłce. Teraz przy piłce Jesus Imaz. Nie dał się zaskoczyć tym strzałem. Broni pewnie.
Piłka wybita spod nóg rywala. Niestety dla nich to jest offside.
Ech, szkoda, że to podanie nie nastąpiło kapkę później, bo wtedy udałoby się uniknąć pozycji spalonej. Może wyciągną z tego wnioski.
Jesus Imaz. Ruszył teraz Jesus Imaz, urywa się obronie. Mogło być groźnie, ale tu był spalony. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. No, nie kwapią się teraz do ofensywnej gry. Wręcz czy z tego będzie gol? Udało się przerwać atak. Mogło być niebezpiecznie. Jesus Imaz. Kapitalny blok. Było groźnie. Nie było wiele przerw, więc tylko minuta doliczona. Sędzia kończy pierwszą odsłonę. Jak na razie mamy w tym meczu remis.
Chyba ma...
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Dość niefrasobliwie przerwana ta akcja. Myślę, że sędzia jest tego samego zdania i zaraz zobaczymy żółtą kartkę. No tak, ten strzał powinni chyba puszczać trenerzy juniorom, by pokazać, czego nie robić z rzutem wolnym z takiej odległości.
Tak, Tomku, strasznie teraz spudłował. Posłuchajmy zresztą reakcji na trybunach. Nie wiem, co się dzieje. Obu drużynom czegoś dziś brakuje. Mają ogromne problemy z przedostaniem się pod bramkę rywala i oddaniem strzału. Oby nam się ten mecz rozkręcił.
Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie i mamy przechwyt piłki. Jesus Imaz. Nie do wiary, nie są w stanie utrzymać się przy piłce. Teraz przy piłce Jesus Imaz. Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Hansen. Romanczuk. Jesus Imaz. Nic z tego nie będzie. Przechwyt. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Odzyskują teraz piłkę.
Jagiellonia rusza po zwycięską bramkę, a zawodników niesie coraz głośniejszy doping.
Ma wsparcie, by to rozegrać. Szansa na objęcie prowadzenia. Dobra, sędzia się nie waha i gwiżdże po tym zagraniu. Rzut karny. Druga żółta kartka i dograją ten mecz w osłabieniu. A ta sytuacja może też dodatkowo odbić się na wyniku spotkania, bo przecież rywale zaraz wykonają rzut karny. I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Dobrze wyczuł intencję bramkarz, ale tego strzału i tak nie udało się obronić. Piłka mija go górą i wpada do bramki. Nikt nie może mieć pretensji o tę paradę.
Taras Romanczuk. Jesus Imaz. Jagiellonia w natarciu. Wciąż walczy o remis, chociaż niewiele czasu zostało. Hansen. Jesus Imaz ponownie. To nie był taki zły strzał, ale zabrakło odrobiny celności.
Jak będą stwarzać podobne sytuacje, wyrównanie będzie w ich zasięgu.
Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund.
Jest coraz bliżej pola karnego. Uwaga! Nie może tego zmarnować! Koniec meczu. Miejscowi fani nie wydają się specjalnie